Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie z Wiedźmina. I dzisiaj wykonamy sobie zlecenie wiedźmińskie pod tytułem Pijak z Oxenfurtu. Dlaczego akurat ono? No, dowiecie się sami. Mogę tylko powiedzieć tyle, że pijany Geralt i to wszystko w zasadzie wystarczy. No więc tak, dostaliśmy od kapitana redańskiej armii zlecenie, aby zbadać tutaj sprawę śmierci w rynsztokach dosłownie pewnych tutaj obywateli.
Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę.
No ponieważ armia nie ma czasu ani ochoty się tym zajmować.
Raczej napastnik ją zgubił. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to Katakan.
No więc teraz pozostaje nam...
Wampir lubi krew pijanych. I to jest sposób, żeby go zwabić.
A więc teraz doszliśmy do konkluzji, że pijakiem z Oxenfurtu jest wampir, Katakan, i aby go wywabić, znaczy działają na niego tylko pijani ludzie, więc aby go wywabić, musimy się spić.
Dobrze słyszałem, że kupiłeś 300 Proszę, Wiedźmin.
Pamiętam cię. Co podać?
Chcę się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
Tanio i ergonomicznie.
Kłopoty z dziewczyną czy nieudane interesy?
Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę.
Każdy by tak chciał, nie?
Ale należność muszę przyjąć z góry.
Polewaj, kubek ma być cały czas pełny.
No i teksty się będą sypały.
Niech żyje, niech żyje.
Pierwsza panna z Vicovaro zawsze rada iść na siano. Druga panna z Vicovaro daje sam tylko rano.
W ogniu spłonie każdy grzesznik.
Katakan nie słyszy. Spróbuję kawałek dalej.
Nie można Geraltowi odmówić talentu wokalnego.
Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
Niech żyje radość. Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada!
Dalej nie słyszę?
Upadek obyczajów!
Dobrze już, dobrze, dobrze.
Aha, bo to tam ktoś krzyczał. No, ekran pijanego Geralta nie zmienił się w zasadzie od pierwszej części. Cały czas jest taki zamglony i wirujący.
Czuję twoją krew.
O, odezwał się.
Chodź tu, wywłoko.
<laughs>
Będę pił twoją krew.
Tak, ponieważ ten wampir nie dość, że lubi pijanych ludzi, to jeszcze ma jakąś manię do łaskotek. Boże, błyskotek, <laughs> łaskotek.
Gdzie jest ten przeklęty Katakan?
Dobra, Geralt już przetrzeźwiał trochę, więc możemy szukać po śladach.
Którędy poszedł? O, słyszę go.
Więc pozostaje nam tylko go wykończyć już. No, skampił się w chatce.
Kieruję się do chatki nad rzeką.
Trzeba go będzie chyba tak z tyłu lekko zajść. Tak, on będzie dokładnie chyba pod nami.
Odejdź, póki jeszcze mogę.
No, udało się. Teraz pozostaje nam tylko wziąć trofeum. Przez te panny z Vicovaro to jest chyba już trochę taka kultowa misja i w zasadzie chyba sam nauczę się tej przyśpiewki i przy najbliższej okazji ją wykorzystam. Dobra. Wszystko tu pozbierane. Więc udajmy się do redańskiego oficera teraz po nagrodę, którą wcześniej utargowaliśmy. To chyba 290 albo 300 nowigradzkich koron.
Wracaj, skąd przyszedł.
Jak widzicie, automatycznie nam się też głowa Katakana przyczepiła jako trofeum do płotki.
Zaraz się zatrujesz.
Zabiłem potwora, który mordował mieszkańców. W mieście grasował Katakan.
Prawdę mówisz? A co to takiego ten cały Katakan?
Wampir wyższy. Bardzo ciekawy przypadek.
Z jakiego powodu takie bydle może być ciekawe?
Zdradzał zamiłowanie do alkoholu i miał niezwykle rozbuchane ego.
Najważniejsze, że szlag go trafił i chwała ci za to, Wiedźminie.
Bywaj.
No, zlecenie Pijak z Oxenfurtu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.